Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Na ogół na swoje dłonie patrzymy przez pryzmat tego, do czego mogą nam posłużyć, podnieść, pochwycić, przytrzymać itd., ale mało kto wie, jak ważnym narządem są dla naszego samopoczucia. Refleksoterapia od dawna zna punkty na palcach, które mają magiczna wręcz moc wpływania na ciało i umysł. Przeczytaj o nich więcej i dowiedz się, jak sobie pomóc. Pierwszy. Kciuk. Jeśli doskwierają ci niepokój i bóle głowy, musisz wiedzieć, że punkty na kciuku mają na nie wpływ. Wystarczy, że uciśniesz palec przez około pięć minut, a ból i niepokój znikną. Drugi. Palec wskazujący. Ten palec odpowiada za bóle mięśni, uczucia rozczarowania, strachu i zakłopotania. Jak wykazano w badaniach na Uniwersytecie w Minnesocie, pacjenci z bólem pleców i mięśni odczuwają zdecydowaną ulgę w bólu już po jednym cyklu refleksoterapii. Ściskaj ten palec przez pięć minut, aby sobie pomóc. Trzeci. Środkowy palec. Ściskanie środkowego palca pomoże na irytację, złość i zmęczenie. Badania wykazały, że ucisk zmniejsza ciśnienie krwi i uspokaja. Czwarty. Palec serdeczny. Negatywne emocje i smutek znikną, jeśli będziesz ściskać ten palec przez pięć minut. W tym przypadku ważny jest także spokojny oddech i zamknięcie oczu. Piąty. Mały palec. Mały palec pomoże w poprawie samooceny, obniży poziom stresu, zmniejszy niepewność i podenerwowanie. Jeśli nie wierzysz w siebie, powinieneś masować ten palec przez pięć minut. Spróbuj jednocześnie skierować myśli na coś przyjemnego i pozytywnego. Szósty. Dłoń. Badania wykazały, że regularne masowanie dłoni zapobiega nudnościom, niweluje stres, biegunkę i zaparcia. Palce jednej ręki wciskaj w dłoń drugiej ręki. Masuj okrężnymi ruchami zagłębienie dłoni. Siódmy. Dwie dłonie. Nacisk obu dłoni na siebie poprawia krążenie, pomaga się skoncentrować i uporządkować chaotyczne myśli. Ósmy. Surya Mudra i na koniec jedna z pozycji układania dłoni, szczególnie pomocna na trawienie i przemianę materii. Technika ta podnosi temperaturę ciała i poprawia przemianę materii.